Dzień, kiedy wszystko zmieniło się na zawsze. Tak można opisać poranek 1 września 1939, gdy nad Westerplatte i Wieluniem rozdarł się huk bomb, a radio w Berlinie ogłosiło, że Polska napadła Niemcy. To był początek opowieści o tym, jak Hitler oszukał Polskę nie tylko ogniem i stalą, lecz także papierem, słowem, pozorem, zegarkiem ustawionym tak, by przeciwnik spóźnił się o kluczowe minuty. Wojna w 40 dni? W rzeczywistości kampania trwała niewiele dłużej, ale tempo jej załamania narodu, który liczył na sojusze, było właśnie tak zawrotne, jakby ktoś włączył stopklatkę na 40. dobie i powiedział: zobacz, jak szybko można rozkruszyć państwo, jeśli wcześniej skutecznie je uśpić. Dlaczego 1000 obietnic okazało się niewarte atramentu, a 1000 czołgów znaczyło więcej niż 1000 słów? Czy można było przewidzieć, że ten, który podpisuje układy, myśli już o ich pogwałceniu? Hitler przygotował swój blef latami. Najpierw był pakt o nieagresji z Polską z 1934 roku. Gest, który miał pokazać Europie, że Berlin umie rozmawiać. Potem seria umiarkowanych żądań, Gdańsk tylko do Rzeszy, tylko eksterytorialny korytarz, tylko zbliżenie gospodarcze. Czyż to nie brzmiało rozsądnie na tle gróźb i wrzasków totalnej propagandy? W tle rosła presja, ale fasada dialogu działała. Część europejskich elit chciała wierzyć, że to spór o drobiazgi, który da się ugasić przy stole. Wiosną 1939 Hitler zerwał maskę. Ogłosił wypowiedzenie wspomnianego paktu, ale jeszcze nie ruszył. Dlaczego? Bo dalsza część oszustwa wymagała ciszy i pozorów. Nie przełączajcie kanału, najlepsze dopiero przed wami. Latem z Moskwą dopinany był pakt Ribbentrop-Mołotow z tajnym protokołem rozbiorowym. W jednej nocy Polska z sojuszników stała się łupem dwóch drapieżników. Kto z polskich decydentów mógł uwierzyć, że starożytny antagonizm Berlin-Moskwa obróci się w dżentelmeński uścisk dłoni nad mapą Europy? A jednak tak się stało. To był najważniejszy ruch w grze, która miała się zakończyć w kilkadziesiąt dni. Ale samo porozumienie dwóch tyranii nie wystarczyło. Potrzebna była iskra i pretekst. To, co dzieje się w cieniu, niemiecka służba bezpieczeństwa przygotowała prowokacje graniczne, z których najbardziej znana, napad na radiostację w Gliwicach, miała pokazać światu, że to Polacy pierwsi strzelali. Taki był scenariusz. Najpierw skandal, później przemówienie o obronie niemieckiej ludności, a na końcu armie, które już od tygodni stały w gotowości.
Hitler oszukał nie tylko Polaków, on próbował oszukać również opinię międzynarodową, by rozmiękczyć reakcję Londynu i Paryża. Zadziałało połowicznie. Deklaracje padły, wojna została wypowiedziana, ale ofensywy zachodnie nie ruszyły z impetem. Polacy liczyli, że drugi front spadnie na Niemcy jak młot. Tymczasem było to raczej pukanie w stalową ścianę linii Zygfryda. Czy można było inaczej? To pytanie brzmi do dziś boleśnie, bo w polskich sztabach panowało przekonanie, że gwarancje oznaczają realną pomoc. Hitler grał tym przekonaniem jak muzyk, który zna prawdziwą nutę, a słuchaczom puszcza fałszywą partyturę. Druga warstwa oszustwa to mit Blitzkriegu jako naturalnej klęski przeciwnika. Owszem, niemiecka doktryna skoncentrowała siłę na punktach przełamania, sprzęgła czołgi z lotnictwem, uczyniła łączność nerwem działań. Ale wszystko to działało pod jednym warunkiem. Przeciwnik uwierzy, że manewr jest tylko demonstracją, albo przynajmniej nie zdąży zsynchronizować odpowiedzi. Polski plan obrony był trudny do realizacji. Rozciągnięte granice, polityczna konieczność osłony korytarza, wiara, że trzeba trwać na linii, by nie oddać nic bez walki. To była logika państwa, które pamiętało traumę rozbiorów i nie chciało zostawiać ziem na powrót. Niemiecka logika była odwrotna: uderzyć szybko, związać walką na skrzydłach, a sercem pchnąć klin w głąb. Kiedy pierwsze dywizje Panzera przebiły się przez najsłabsze segmenty frontu, gdy Luftwaffe uderzyła na węzły komunikacyjne i lotniska, zadziałał mechanizm domina. Uwaga, to może zmienić wasz dzień. Gdy przerywasz dowodzenie i komunikację, najodważniejsza piechota zaczyna walczyć w ciemno, a najrozsądniejsze rozkazy docierają zbyt późno. Trzecia warstwa to wojna nerwów, w której propaganda miała działać jak dodatkowy pułk. Niemieckie radio nadawało w języku polskim: miasta padają, sojusznicy was opuścili, uciekajcie. Ziarno niepokoju kiełkowało szybciej, niż czołgi dojeżdżały do kolejnych rzek. Mimo to Polacy nie zniknęli z mapy bez oporu. Bitwa nad Bzurą pokazała, że potrafią uderzyć w bok przeciwnika i wywołać chaos. Dlaczego więc nie udało się dłużej? Bo niemiecki plan przewidywał takie zrywy i miał na nie odpowiedź. Natychmiastowe przegrupowanie, zamknięcie kotłów, bezwzględne użycie lotnictwa na drogach odwrotu. I jeszcze jedno. Piąta kolumna.
W regionach z liczną mniejszością niemiecką sabotaż i rozpoznanie ułatwiały wchodzenie oddziałów Wehrmachtu. To nie była główna przyczyna klęski, ale jeden z gwoździ w trumnie systemu, w którym każdy dzień zwłoki kosztował utratę kolejnej szyny, mostu, węzła. Sekret, którego nie uczą w szkole? Nie, raczej prawda niewygodna. Hitler nie wygrał tylko siłą, wygrał tempem i kalendarzem. Zanim padła Warszawa, padł termin. Zanim pękły mury, pękła nadzieja, że Zachód ruszy natychmiast. Gdy 3 września przyszły deklaracje wojny ze strony Wielkiej Brytanii i Francji, w polskich radiostacjach rozległy się okrzyki radości. Lecz po chwili zaczęto liczyć, gdzie jest uderzenie na Zachodzie, gdzie dywizje, gdzie lotnictwo. Tydzień minął bez przełomu. Drugi tydzień przyniósł kolejne niemieckie przełamania na polskim froncie. Trzeci zwiastował katastrofę strategiczną. I wtedy nadszedł cios, który domykał oszustwo. 17 września. Związek Sowiecki wkroczył na wschodnie ziemie Rzeczypospolitej, realizując tajne ustalenia z sierpniowego paktu. Czy można bardziej dobitnie pokazać, że gra była ustawiona? Hitler nie musiał rozpraszać sił, Moskwa zrobiła to za niego, łamiąc plecy polskiej obrony od wschodu i odcinając drogę odwrotu oraz reorganizacji. Wojna w 40 dni to także wojna o opowieść. Na Zachodzie długo mówiono o błyskawicznej klęsce, jakby polska armia nie stawiała twardego oporu, jakby nie było obrony Poczty Polskiej w Gdańsku, jakby Hel nie trzymał się tygodniami, jakby Modlin i Warszawa nie płonęły pod ostrzałem, a nie składały broń z przyzwyczajenia. Tymczasem fakty są uparte. W wielu miejscach Niemcy płacili krwią za każdy kilometr. Skąd więc mit, że Polska pękła jak szkło? Bo Hitler zadbał o to, by pierwsze wrażenie, najważniejsze w polityce, było jego. Zanim alianci zdążyli namalować własną mapę narracji, on już sprzedał światu swoją wersję. Polacy sprowokowali, a Europa zrozumiała, że porządek musi być przywrócony. I kiedy Londyn oraz Paryż wreszcie powiedziały dość, było za późno, by uratować Wrzesień. To była podszyta cynizmem lekcja, z której w 1940 roku skorzystał jeszcze raz. Tym razem uderzając na zachód z tą samą kombinacją tempa, pozoru, strachu i czołgów. Czy można było go nie dać się oszukać? Żaden felieton nie odpowie uczciwie tak albo nie, ale można wskazać elementy, na które Polska miała wpływ i te, na które nie miała żadnego. Na pewno nie miała wpływu na pakt dwóch tyranów. Na pewno nie miała wpływu na realny brak ofensywy aliantów.
Miała jednak wpływ ograniczony na sposób planowania obrony, większa elastyczność odwrotu, skoncentrowanie odwodów, wcześniejsze rozpoznanie węzłów, które Luftwaffe storpeduje w pierwszych dobach. Łatwo mówić po latach, trudniej pamiętać, że decydenci działali w cieniu presji politycznej z oczyma wlepionymi w mapy, które mogły kłamać, bo zasilane były informacjami niepełnymi, a czasem zwyczajnie spóźnionymi. Zatrzymajcie wszystko i skupcie się. Hitler wygrał runem kart nie dlatego, że miał same asy, lecz dlatego, że przeciwnikom dyktował tempo i narzucał zasady, nim zaczęli grać. Oszustwo miało jeszcze jedną twarz – ekonomiczną. W latach 30. Niemcy uczyli się prowadzić wojnę na kredyt. Autarkia, kontrola surowców, umowy kompensacyjne, przygotowanie przemysłu do wojny, która z formalnej perspektywy jeszcze nie wybuchła. Kiedy padł rozkaz, fabryki były jak orkiestra, gotowa na pierwszy takt. Polska dopiero budowała centralny okręg przemysłowy, nadrabiała dystans, planowała zakupy nowoczesnych myśliwców i czołgów. Była w biegu, ale meta była za daleko. Hitler to widział. Wiedział też, że jeśli uderzy szybko, zyska przewagę psychologiczną i materialną, której nie da się odrobić w kilka tygodni. Sekretna technika profesjonalistów? Nie czary, tylko scalony system. Dyplomacja jako osłona, propaganda jako tłumik, gospodarka jako silnik, armia jako ostrze. Kampania skończyła się obrazami, których nie da się zapomnieć. Kolumny uchodźców, płonące kwartały Warszawy, bombardowanie Wielunia bez znaczenia militarnego, tylko po to, by zastraszyć i zademonstrować, że nie będzie litości. W tych obrazach widać, że oszustwo nie jest słowem za łagodnym. Ono oddaje coś kluczowego. Hitler od początku chciał nie debaty, lecz zniszczenia. Wszystkie gesty pojednania były rekwizytami na drodze do wojny. Kiedy więc pytamy, jak oszukał Polskę, odpowiedź brzmi: najpierw kazał jej wierzyć w grę dyplomatyczną, potem odebrał jej czas, wreszcie pozbawił ją możliwości manewru, uderzając z dwóch stron. A 40 dni? To symbol prędkości, z jaką plan stał się ruiną. Symbol świata, który wciąż miał nadzieję, że traktaty coś znaczą, zanim nauczył się, że wobec totalnej woli zniszczenia papier jest tylko papierem. Stop! Zanim odejdziecie, zapamiętajcie to. Lekcja z 1939 nie dotyczy tylko historii wojskowości. Dotyczy sposobu, w jaki czytamy ruchy przeciwnika dziś. Gdy słyszysz umiarkowane żądania, patrz na kalendarz. Gdy słyszysz o obronie mniejszości, patrz na mapę sztabową. Gdy słyszysz, że gwarancje wystarczą, pytaj o zdolności, nie o deklaracje. I wreszcie, gdy ktoś mówi, że wojny biorą się z jednego powodu, pamiętaj wrzesień. Tam była ich cała wiązka. Hitler nie oszukał Polskę jednym kłamstwem. On zbudował przestrzeń, w której przez 40 dni każde pojedyncze kłamstwo miało wsparcie stali, ognia, ciszy i strachu. I to dlatego 40 dni wystarczyło, by upadło państwo, które nie upadło duchem, bo duch, choć zdeptany, przeszedł przez okupację i wrócił. W tej paradoksalnej puencie kryje się jedyna dobra wiadomość tej historii. Oszustwo może wygrać bitwę, ale nie musi wygrać pamięci. A pamięć, jeśli jest czujna, potrafi rozbroić niejedną błyskawicę, zanim znów będzie za późno.